No, cześć, cześć moi drodzy, przed nami niedzielny odcinek. Tak sobie dzisiaj wyrównamy wkład do 8 dyszek. Na tapecie 2 razy lotek, to zamiast jednej zdrapki za 2 zł. Może to przyniesie lepsze rezultaty. Mamy 3 zdrapki 10 razy kasa, dwie z jednej paczki, jedna z innej. To jest ta kontynuacja łańcuszka tego YouTube'owego, żeby tutaj szukać mnożnika. Powiem Wam szczerze, no nie jestem zwolennikiem takich zabaw, no ale podrapiemy, przekażemy dalej. Co dalej? Owocowa eksplozja, dwie kolejne zdrapki za piątkę to neonowe i lawendowe. Mamy 3 za dyszkę zdrapy i to jest góra kasy z 15, tak samo nasza najnowsza odsłona zdrapki czarny diament, płynne złoto z jedynką, no i z racji niedzieli mega linie, a wylosowały mi się takie z numerem 4. No, także jest co drapać, mam nadzieję, że wygranych będzie więcej jak wczoraj i będzie git. No to lecimy. Na rozgrzewkę jeden z dwóch lotków szukamy oczywiście słonia. A ta zasada to przypominać nie muszę. Oj, proszę bardzo, jest niespodzianka, mamy słonia. Pewnie się kroi złotówa. Tak jest, ale miło zacząć od wygranej. Dobrze, jedźmy dalej. 10 razy kasa, numerek 9. Przekazuję zabawę dalej Marcie z kanału MK89, także Marta, powodzenia w szukaniu mnożników. <laughs> Powiem wam, tutaj zwrot to będzie dla mnie rarytasem, gdzie tam mnożniki, to raczej nieosiągalna rzecz. <laughs> Ale no, póki zdrapki w grze, wszystko się może zdarzyć. Dobra, tu było 34, także to nie wygrywa. 16 i 40. No, zgodnie z przypuszczeniem pierwsza pusta. Dobra, tutaj lotek jest wygrany, więc to pójdzie na bok, żeby się później nie pogubić. Ok, owocowa eksplozja. Wydrapujemy pestki i szukamy linii owoców. Figa i borówki. No, żeby z tego tylko figa nie wyszła. Z tej zdrapy, bo będzie smutno. Chociaż trochę ich tutaj widzę jest. No. Jeszcze borówy, tak? Tak jest. Taki rządek na dole. Z góry na dół. Dobrze. Karambola i kokos. Kokosy 2. Dobra, i karambola. Tu mamy jedną, tu mamy jedną. Dalej arbuz i pomarańcza.
Pomarańcza tu, tu, tu. Tu mamy arbuz i tu kolejne 3. No, powoli się to jakoś łączy. Banan. Sztuków 2. Dalej jabłko oraz gruszka. Sztuków 2. Tutaj kolejne 2. Jabłko i tu jeszcze jedno. Gruchy nigdzie się pochowały, nie. Cytryna, wiśnie. Dobra, mamy tu. Cytryna tutaj, wiśnie tutaj i jeszcze tutaj. <clears throat> Winogrono i truskawka. Tutaj mamy jeszcze winogrono i ostatni owoc, melon, który nam niestety nic nie da. Albo da? Da! O proszę, gra siódma wygrana. <clears throat> Elegancko. Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. <laughs> Ananasów nie było, brzoskwini nie było, kiwi nie było. A tu mamy trójeczkę. Dobra, jest D, to wystarczy. Mamy magiczne 4 złote przekroczone. <laughs> To może jeszcze coś za piątkę, neonowe. O, tutaj szukamy siódemek bądź gwiazdek. 8. 8, jestem łosiem. Tu siódemki potrzebne, a nie tam ósemki. 4. Kolejna szóstka. Kolejna szóstka, jeszcze 3. Szanse. 4, 9 i 2. No, przykro mi bardzo. Zdrapa przegrana. To bierzmy sobie o czarny diament. To jest ta nasza nowość. Zobaczymy, jak dzisiaj się sprawdzi. Premierka w akceptowalnym poziomie, więc byle tak dalej. 38, 6, 31, 21, 25. No, w pierwszej linii nic, ale też nie zaczynaliśmy od oboka, więc tutaj emocje już aż kipią. 12, 33, 8, 1, 3 i 16, 4, 9, 34, 17. No tak emocje wykipiały, że guzik dały. To co? Kolejna zdrapka. 10 razy kasa. Numerek trzeci. Mamy 1, 18, 8 i 38.
23. 23. O moi drodzy, mnożnik. Tego ja bym się nigdy nie spodziewał. O jacie. To jest jakiś cud <laughs> nad Wisłą, nad Bytomką. Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek miałem w innych edycjach taki mnożnik. Wow, to się zadziało. 5 razy 5 albo 5 razy 10. 5 razy 5, 25 zł. Historyczny wynik normalnie w tej zdrapie. Jeszcze się mnożnik udało trafić. Nie, jakby mi ktoś powiedział, że trafię nawet mnożnik, to bym go wyśmiał. <laughs> Dobra, okej. To co bierzemy? Jakąś zdrapę za dyszkę, górę kasy. No dobrze, no jestem zadowolniony. Wynik już mamy chyba lepszy niż wczoraj, czy nawet taki sam? No taki sam. No, ale mnożnik trafiony, no to to jest wyczyn. <laughs> 38, 31, 43. Dobra, w pierwszej linii nic. Drapiemy dalej. 16, 41 nie ma. 21 nie ma. 33, 34 i 42 nie ma. No, YW. Także przykro mi bardzo. Przechodzimy dalej. Drapiemy drugiego słonia. Może też będzie trafiony. To byłaby miła niespodzianka. Zgarnąć 2 złote od lotto. No nie, to jest już za dużo. <laughs> Lawendowe 9. Dziewiątki mile widziane będą. Oj, to czerwona, moi drodzy, mnożymy. Razy 2, no to już mamy lepszą sytuację niż wczoraj. No, to sprawdzamy, co tu pomnożymy. To piąteczkę, czyli mamy 10 zł. No i fajnie. Dyszka ustrzelona. Jeszcze 3 zdrapki przed nami, czyli trzecie 10 razy kasa, płynne złoto i megalinie. Także dzisiaj będzie troszkę dłużej niż zwykle, ale niedziela, relaks. Można się troszkę pobawić dłużej. Albo poglądać. Jest 9, wow. Zdrapa dopisała dzisiaj i 24 mamy. Kurczę, dwie wygrane. 14, 30 nie ma. 7, 31, 42. Dobra, dwa trafienia są. Piątka i co to było 24, piątka jest dycha. Kontrolne A, chyba się zgadza. Kurczę, jaki obrót sprawy, no. Moi drodzy, tutaj się jakieś cuda dzieją. Dobrze, płynne złoto z numerem pierwszym. I przejdziemy do linii.
No, takie mamy liczby. 12 na początek, teoretycznie dobry znak. 11, 4, 8. 32, 38, 13, 25, 22. No połowa zrobiona, ale wygranych brak. No tutaj też nic. 29, 18, 9 też nie mamy. O, tutaj blisko. No i dzisiaj zaskoczenie, bo wygranej nie ma, mimo że się zaczęło od liczby, która nie była w pobliżu. MH kontrolne i zostajemy z mega liniami. Także kto dotrwał, to gratuluję. <laughs> Teraz troszkę relaksu nas czeka, ale mimo wszystko postaram się to troszkę tak sprawniej drapnąć. Rower i foto. Taki początek. Foto jest. I skromnie, jak widzę na początku, czyli tylko jeden symbol z dwóch w jednej ilości. Tęcza i moneta. Dobra, moneta jest. Tęcza, moneta w jednej linii. Ło kurczę, ale się dzieje. Moi drodzy, dzisiaj to będą istne kokosy. Dobrze. Kolejna tęcza, kolejna tęcza, tu i tu. I tu kolejne dwie tęcze. No dobra, początek bardzo ładny. Szminka i diament. Szminka. O, tutaj dwie sztuki, też tak bliziutko linii. Szminka kolejna, tutaj nawet dwie. Tutaj kolejna, kurczę, no nie no. Z tych emocji zaraz zjadę normalnie. <laughs> Dobrze. Piłka, auto. O, też prawie linia. Kurczę, tu się dzieje dzisiaj. Piłka, auto. Tu mamy. Piłka jest, auto mamy. I auto tutaj. Bardzo ładnie. Biedronka i żółw.
O kurczę, ale nas tutaj robią. I jeszcze coś tu będzie. Żółwia mamy. I to raczej wszystko. Kolejne symbole. Sakwa, winogrono. Tu mamy winogrono. Sakwa, winogrono też w jednej linii. O, był zagubiony żółw. Winogrono. Sakwa, jedna, druga. Winogrono, winogrono. No, emocje. Liść i cytryna. Liść, liść. Tu była sakwa niezdrapana i tu tak samo, no. Nieładnie, nieładnie. Coś tu mamy, liść cytryna? Nie mamy nic. Kości, gwiazda. Kości, kości, gwiazda. Kości tu. Kości tu. Jest i gwiazda. I to raczej wszystko. Nie, jeszcze kości były tutaj na dole. Dobra, zobaczmy co dalej. Pióro i flaming. Pióro mamy tu, tu. Flaminga mamy. Tutaj jest kolejne pióro. Tu nie pasuje nic, tu nie pasuje nic. I flaming na końcu jeszcze mamy do wydrapania. Kłódka i słońce. No a teraz się będą trafiać symbole, których nie mamy. I tyle z tej całej zabawy będzie. Wiśnie, klapki. Wiśnie mamy. Tu jeszcze gdzieś coś było, tak na pewno. Mamy tu i mamy tu klapy. Kolejne wiśnie, klapki po tej stronie. Tutaj mamy klapki. Podkowa naszyjnik, coś było z takiego czegoś nie. Ale mamy wiśnie tutaj. I chyba wszystko. No niestety. Podkowa ananas. Podkowa, podkowa. Tylko lody brakują. Podkowa, ananas. Tu mamy ananas. Tu mamy jeszcze jednego i to będzie tyle. No, coraz mniej symboli. Łódź i klucz.
Klucz tutaj. Łodzi chyba nie było wcale. No właśnie. No, także dwa ostatnie symbole. Arbuz i motyl. I to chyba będzie wszystko. Tutaj nic. Arbuz. No, to jest tak ułożone, że coś zawsze braknie. Pierścionków. No nie było pierścionka właśnie. Motyl. Tutaj motyl. I motyl. O proszę, a jednak trzymali do samego końca. Motyl, kości i szminka. Motyl, kości, szminka. Jest linia. No to niech się dzieje. Może najpierw przejdziemy do bonusa. Mamy świnkę. No to dzisiaj święto. Wygrana w liniach. Mnożnik 10 razy kasa. Cud nad Wisłą. Dwie dychy, ale smakuje jak główna. <laughs> Tak, kontrolne B. Potwierdzają. No, także moi drodzy, dzisiaj naprawdę luksus. Mamy dwie dyszki w liniach. Tak, dla przypomnienia, ale kto oglądał, to doskonale wie. Mamy tutaj dyszkę w 10 razy kasa, czyli 30 zł. Mamy dyszkę w lawendowej, czyli 40. Mnożnik się pojawił. Mamy 5 razy 5, 25, czyli jest 65. 68, bo tutaj 3 zł pod linią i złotówka w lotku 69, wkład był 80. No także dzisiaj naprawdę odcinek petarda. <laughs> Dobra. Marcie jeszcze raz życzę powodzenia. Wszystkim za oglądanie, za dopinkę dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki, życząc Wam miłego dnia. Cześć!